Tego już dla Lecha Wałęsy jest za wiele. Były prezydent Polski nie wytrzymał i zapowiedział konkretne działania. O co chodzi? O nazwę Związku Zawodowego Solidarność. Zdaniem legendarnego lidera Solidarności obecnie związek nie powinien używać tej nazwy, bo w swoich szeregach ma szkodników. Dlatego chce wymusić zawieszenie używania tej nazwy. Lech Wałęsa to legendarny lider Solidarności, stał na czele związku w najważniejszych momentach historii. Ale teraz nie darzy władz związku sympatią. Mało tego, Lech Wałęsa na swoim Facebooku nazwał ludzi z pierwszego szeregu Solidarności szkodnikami. Za co im się oberwało. Wałęsa nie życzy sobie, by obecne władze S zawiesiły używanie nazwy Solidarność. Wystosował nawet specjalny apel do osób, które tworzyły przed laty związek o zebranie podpisów w celu wymuszenia zawieszenia używania nazwy Solidarności przez obecne kierownictwo. Zdaniem Lecha Wałęsy, ci, którzy teraz kierują Solidarnością, nie powinno używać tej nazwy, bo tylko szkodzą, i powinni być usunięci ze związku. Wałęsa tak napisał na Facebooku: do budowniczych Solidarności z lat osiemdziesiątych zwracam się o zorganizowanie zebrania podpisów w celu wymuszenia zawieszenia używania nazwy Solidarności przez obecne kierownictwo tego związku do momentu pozbycia się takich szkodników jak między innymi Guzikiewicz, Duda, Śniadek. Nie można już dalej pozwalać na takie niszczenie naszej spuścizny. L. Wałęsa zaproponuje spotkanie dwóch Solidarności w dniu zero cztery zero sześć do dwa tysiące dziewiętnastego r na placu naszej Solidarności z lat osiemdziesiątych. Policzymy się, ja poprowadzę, podsumował. Obecnie szefem S jest Piotr Duda, Karol Guzikiewicz to działacz Solidarności w Stoczni Gdańskiej, a Janusz Śniadek to dawny przewodniczący Solidarności.